Siemano widzowie, dzisiaj gramy w 99 nocy w lesie, ale dodano nową aktualizację. W sumie też trochę, znowu trochę dawno nie grałem 99 nocy w lesie, więc musimy sobie przypomnieć tę gierkę i tak dalej, bo znowu grałem no, z 3 tygodnie temu ostatnio grałem, więc trochę długie mam przerwę od tej gry, ale no musimy kiedyś to, wiecie, odrobić. I dzisiaj właśnie gram w aktualizację, gdzie jest jeleń ranny i właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, czyli że będziemy musieli znaleźć jelenia, jakby go żywić? No nie wiem właśnie, ale lecimy najpierw tutaj, bo widzę, że już tutaj są rzeczy jakieś. Więc szybko lecimy. I myślę, że... O, właśnie, będą tutaj dobre itemki. Jest i to też, jest blacha. Okej, amunicja się przyda, blacha się przyda. Oby z tamtej skrzyni, co tam jest, wypadła mi siekiera albo worek dobry. Więc zobaczmy, co wypadnie. Uwaga. I stara latarka, no słabo, słabo. Dobra, wróćmy do naszego ogniska i zobaczymy, czy no, nic się nie zmieniło na razie, więc no. Więc no, więc no, więc no. Więc dobra, widzowie. Dobra, bo to trzeba ten, dobra, ale przynajmniej zrobiliśmy nowy level. Więc, o kurde, noc się zbliża. Zobaczymy właśnie, czy ten jeleń przyjdzie, bo on niby jest ranny, co nie? On niby jest ranny. Co jest? Co to jest? O kurde! O kurde! Ej, ja mam podchodzić do niego. Ej! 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 To on chyba w nocy nie będzie teraz przychodzić. O kurde! Nie mogę tego podnieść, ani nic. A to mogę zebrać, ale tego chyba nie biorę, no. A czekajcie, to jest futro, czy jakoś tak? Czekajcie. To wygląda na futro. Ale że różowe? No nie wiem, dobra. Musimy sobie pozabijać niektóre... Aha, chłop miał laga mózgu przez chwilę, no ale dobra. Jakieś jedzonko sobie wziąć, bo widać, że mi się już traci powoli jedzonko. I właśnie, musimy zdobyć jeszcze skórę wilka i tak dalej, żeby właśnie zdobyć lepsze itemki od tradera. Więc szybko bierzemy cyk. Szybko jeszcze to zabijmy i nie wiem, co z tym jeleniem ogólnie zrobić. Czy ja mam jakoś, nie wiem, go nakarmić? Dobra, poczekajcie, spróbujmy go nakarmić. Nie wiem, czy to coś da. On tam był. Czy on żyje? On żyje. Patrzcie, oczy są. Oczy są. A nie, nadal tu leży! Co to jest?
Co to jest? Uciekło. Czy co? Nie, za drzewem jest. O kurde, co to jest? Ej, co jest? Tu jest jakiś ten. Jo! Dobra, nie wiem. Spróbuję znaleźć bandaże. Nie wiem, czy bandaże coś dadzą. Ale spróbujemy przynajmniej i... Dobra, dzień jest i jest trader, więc szybko musimy zabić sobie niektóre zwierzaczki. Przepraszam, króliczku, ale wypadło ci właśnie to, co chciałem, więc dziękuję bardzo. Cyk robimy i musimy sobie dać traderowi. No dobra, co by tu wziąć? Dobrą torbę chyba najbardziej by się opłacało. Teraz musimy znaleźć sobie właśnie, bo tam jest ten nadal. Ale ja nie wiem, czy to sobie coś zabiorę. Nie wiem, pójdę do góry, zobaczę, czy tam jest coś. Oby bandaż był, oby bandaż. Kurde, wilki mnie zaraz będą atakować. Już zaczęły, ale nie dostałem obrażeń. Ej, jestem głodny, ja zapomniałem ogólnie, że mam coś zjeść. Dobra, za chwilę. Ej, w ogóle mam bandaże, bo ja przecież mam ten! Jezu, ja jestem głupi! Ja jestem naprawdę głupi, ja jestem niewidomym, przepraszam. Nie wiem, co we mnie stąpiło, ale szybko ja muszę iść coś zjeść. Zaraz damy te bandaże. Nie wiem, czy to coś da jeleniowi. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jemy. Okej. Idę mu bandaża dać. Nie wiem, czy to coś da. O kurde, pojawiło się coś. Heal. Naprawiłem. I co? Tu jeszcze chyba. Tak! Co jest? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Chłop się budzi, chłop się budzi. Znaczy ona. I co teraz? Something still seems wrong. It's more help. Nie wiem, dam mu jedzenie, nie wiem. Dam mu jedzenie, nie wiem, czy coś pomoże, to... O je! Zjadł! Ja jeszcze tu mam te rzeczy, co nie? Ja muszę je dać do tego. Dobra, za chwilę sobie ten. Co zrobimy, ale poczekajcie, poczekajcie. Dobra, jedzonko, nie wiem, czy chcę surowe, no ale zobaczymy, czy chcę surowe. Zobaczymy, czy chcę surowe. Dam mu surowe. Chcesz surowe? Nadal chcesz? Oh my god. A chcesz marchewkę może? Nie wiem, czy ci marchewka posmakuje. O, lubisz marchewkę. Ale nadal chcesz jedzenie, co nie? No dobra, dajmy mu dużo tego jedzenia, nie wiem, teraz znowu tego morsela dam. I co? Okej. Jeszcze chcę!
Fajnie teraz to zrobili, ale ciekawe, czy będzie chciał się zaprzyjaźnić ze mną. O! Wstał! Wstał, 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 wstał. Wstał. Dobra, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Co chcesz? Chcesz futro? Później będzie tego chciał. O kurde! Jak tutaj się Alfa Wilk zrespił? Halo! Ej, ja ginę! Ej! Ej, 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 ej! Ja muszę się przygotować na taką walkę! Co? Może jeleń to zauważył? Ej, nie wiem, szczerze, nie mam pomysłu. Nie wiem, idę znowu powalczyć, obym nie zginął. Dobra, na razie jeden, na razie jeden. Dobra, przepraszam za to słowo. Nie wiem, czy to było... Wypikałem to pewnie, przepraszam, no przepraszam. Wystraszyłem się po prostu. Chodź tutaj, chodź tutaj. Jezu! Pół serca! Znaczy nie pół serca, tylko tego. Mało HP. 10% HP mam praktycznie. Ja muszę sobie to pełna chyba naładować. O, patrzcie, tu jeszcze jest króliczek. To ja go sobie rozwalę, żeby mieć jakieś jedzonko. Bo szczerze... O, właśnie, bo mam jagody jeszcze. Jagody też są git nawet. Dobra, niech się właśnie zrobi dzień. I teraz pokonam tego wilka jednego. Oni chyba nie podchodzą do tego, do ogniska. Dobra, wypełnię sobie. Karnawał jest w mieście. O, karnawał w ogóle się zrespił. Wiem, mnie nie było na karnawale, ale ja wiem, jak wygląda. Znaczy, ja chyba byłem jednak. Nie pamiętam, kiedy to było już. Dobra, rozwalamy ciebie. I let's go. Przynajmniej mamy jedzonko, co nie? Przynajmniej mamy jedzonko. Cyk. I jeszcze, widzowie, szybko sobie ten drewno zbiorę, żeby mieć jakieś ognisko jeszcze. Ja tylko go uratuję i nie wiem. Zobaczymy, czy coś zrobi, czy nas będzie chronić, czy coś. Bo nie wiem. Jezu! Tak mało serca! Ej, dobra, wstał. Czyli on ten! On to je przywołał chyba. Dobra, czekajcie, ja się podleczę na wszelki wypadek. Nie wiem, czy zjadłem wszystko kompletnie. Ale poczekajcie, podleczę się na wszelki. Dobra, troszkę się podleczyłem. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Teraz może chcesz to? Tak, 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 tak. I co? No to powąchał. Ej, to może dać do tego! I co? Już? O! Co jest? Co jest? Animacja jakaś. Dobra, cutscenka. O kurde, coś się dzieje. W ogóle ja nie mam głosu włączonego, przepraszam.
Yo! Mocarnie. Chłop pokonał tego, jakiegoś typa. Co nie? Chłop jest taki sigma. I w ogóle ten... On będzie nas pamiętał. Nie wiem, o co chodzi z tym, ale będzie nas pamiętał. Chyba w nocy nie będzie atakować, tak mi się wydaje, bo go uratowaliśmy. Co nie? Więc no. Więc git, więc git. Chyba git. Nie wiem, dotrę do 10. dnia, zobaczymy, czy coś się stanie, bo jak nie, to po prostu to uratowaliśmy go, co nie? To po prostu go uratowaliśmy i chyba good ending, co nie? Good ending. Więc git, więc git. Widzowie, bo ja ogólnie nadal mam tą rąbaną słabą siekierę, więc ja muszę sobie ją jeszcze ulepszyć jakoś. Więc pójdźmy sobie... Nie wiem, o tutaj mamy to jeszcze, blachę mamy. Nie wiem, znajdę sobie dobrą siekierę. O, tutaj jest biom ten. Okej. Ale na razie mnie nic nie goni. Więc chyba on ten mnie nie goni. Nie będzie mnie gonić w ten. Albo po prostu, bo teraz uciekł w nocy, co nie? Kurde, ja nic nie widzę w nocy, co nie? Ja nic kompletnie nie widzę. Niech się zrobi dzień! 3, 2, 1. O kurde, kultyści. Ej, zrobiło się dzień, co nie? Zrobił się dzień. Wtedy, kiedy powiedziałem, nieźle. Dobra, kultista sobie zabiję. Zabiliśmy. I lecimy, bo mamy tutaj paliwo. O nie, ten jest tutaj jeszcze. Ajajaj. Zabijmy sobie go. Nie zadał mi prawie chyba obrażeń. Szybko bierzemy go. O kurde, tu jest wilk ten. No złapał mnie, no! Ja myślałem, że mnie nie widzi, no. Co za śmieć. Ej, w ogóle, co jest? On mnie nie złapał. Dziwne. Dobra, coś się zbliża w ognisku. Ciekawe, czy pomoże mi z kultystami ten deer, co nie? Ten jeleń. Zobaczymy, zobaczymy, bo to jest ciekawe. Zobaczymy, czy będzie nam pomagać. Pewnie w nocy tylko z czymś będzie nam pomagać. No ale poczekamy do tego 10. dnia, co nie? Poczekamy.
A raczej coś się stanie, raczej coś się stanie. Jak na razie to wkładamy sobie tu wszystko, co jest możliwe. I mamy kolejny level, więc jest git. Sobie zjem coś. Blacha, cyk, cyk. To bierzemy sobie do... Jeszcze tutaj bolt jest. Wkładamy sobie to wszystko. Muszę też jakieś ognisko, znaczy no, drewno sobie wsadzić. Bo mam teraz tą lepszą siekierę, to przynajmniej coś przynajmniej więcej daje, co nie? Przynajmniej to więcej daje. Cyk i wkładamy sobie tutaj drewienko. Robimy to, robimy zwykłe łóżko, robimy tarcza słońca. Teraz musimy się przygotować do kultystów, co nie? Więc no, więc trochę musimy się przygotować. W ogóle teraz to poprawili trochę. Tą gierkę jest naprawdę git. Dobra, zobaczmy, gdzie jest ten dzieciak. To pójdziemy sobie do niego. Może mi się uda go uratować, a jak nie, to zginę i będzie lipa. Będzie taka lipa, że ja nie wiem. Ty? Zabity? Jest klucz! Szybko bierzemy, szybko bierzemy. O kurde, prawie zginąłem. Ale lipa. Szybko bierzemy do worka. Szybko otwieram skrzynię. Błagam bandaż, błagam bandaż, błagam bandaż. Bandaż, bandaż. No rewolwer! Szybko do tego! Czy... Myślałem, że się wilk zrespił, co nie? Dobra, szybko, bo coś się zbliża. Coś się zbliża. Jeszcze latarkę szybko naładuję tutaj. Dobra, naładowałem, naładowałem. Szybko lecim, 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 lecim. Szybko. <laughs> XD, XD trochę to wyszło, no ale okej. Szybko jemy sobie tu to i tak dalej. O kurde. Jest! Co jest? Co jest? Ej! Ała? Nie! Co? On bije ich! On bije ich! Co jest? Co jest? Co jest? On mi pomaga! Yo! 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 Uuu! Co jest? I co? Teraz pobiegnie i ucieknie? Tak, uciekł. Bro! Jaki Sigma! Dobra, ta aktualizacja jest moją ulubioną, co nie? Ta aktualizacja jest moją ulubioną. Nie przez to, że... Boże, co ja zrobiłem? Nie przez to, że jeleń zginął, znaczy no, był ranny przez jednego takiego... Nie wiem, co to było, ale chyba to był właśnie jakiś wampir czy coś w tym stylu, bo widziałem cutscenkę na samym początku, więc podoba mi się ten update. Jest szczerze mój ulubiony, bo po prostu jeleń nam pomaga z kultystami. Nie wiem, czy z czymś jeszcze, nie chce mi się dalej grać. Podoba mi się ten update po prostu. Dziękuję za oglądanie tego filmu.